Cześć, ja jestem Blakeful i dziś przedstawię wam odcinek z podtekstami w Pokemonach. Uwaga, odcinek jest przeznaczony dla osób starszych, więc jak nie macie co najmniej 18 lat, to radzę wam wyłączyć ten filmik. Pierwszą sytuacją, o której opowiem, było w grze Poképark Pikachu Adventure, kiedy Primeape uczy Pikachu stalowego ogona i jest powiedziane, że Primeape wymasterował stalowy ogon. No nie zaprzeczę, że może być w tym naprawdę dobry. Tylko jest jeden taki problem. On nie posiada ogona. Czyli w jaki sposób używa stalowego ogona? Ktoś może wie? W grach Pokémon X oraz Y możemy znaleźć bardzo ciekawą konwersację. Nie wiadomo, co osoby tworzące miały wtedy na myśli. Gdy płyniemy morzem i zaczepi nas dziewczyna, to przed walką zdradzi nam coś ciekawego. Że jeżeli nosi bikini, to gdzie chowa swoje pokebole? Już nam tego nie zdradza. Wspomina, że jest to kobiecy sekret. Lecz każdy się może chyba domyśleć, gdzie są te pokebole. Albo dziewczyny coś jeszcze ukrywają. Jeżeli tak, to proszę o taką informację. W odcinku The Light of Floccesy Ranch możemy zauważyć bardzo dziwną scenę między Ampharosem i Mareepem. Jako dzieci to pewno nikt tego nie zauważył, ale teraz jako starsi chyba widzimy, co jest nie tak. A może Ampharos miał co innego na myśli? Chyba już się tego nie dowiemy. W Pokémon Heart Gold oraz Soul Silver spotykamy parę zakochanych na drodze 47, Dafa i Ednę. Na walkę z nami używają Cloystera i Onixa. Wszystko byłoby ok, gdyby to inni trenerzy użyli takich Pokemonów. Ale dlaczego akurat para użyła Pokemonów, które wyglądają jak ludzkie genitalia? A może to tylko przypadek? Z Onixa było już wiele żartów na temat jego wyglądu. Nie ma co się dziwić, jest to wąż z kamienia, więc czego się mogliśmy spodziewać? W grach pewna trenerka wręcz uwielbia wielkie rzeczy. Do niej podejdziemy i pokażesz Onixa, powie: kocham naprawdę wielkie rzeczy. Onix jest taki wielki. Jazda na Onixie musi być świetną zabawą. Ciekawe, co wtedy miała na myśli. Ja już w to nie wnikam. W grach Black and White możemy przejechać się diabelskim młynem z jakimś turystą. Wszystko spoko, ale nagle zaczyna mówić, że jest tu strasznie gorąco i zaczyna się pocić. Pyta się bohatera, czy kiedykolwiek miał kochanka i nazywa go pieszczotliwie chłopcem. A do tego najlepsze, że postacie to mają około 10 lat. To już jest chore. Trzeba dzwonić chyba po stonogę, bo pedofil w Pokemonach. Jak wiemy, Brock szaleje za każdą kobietą, praktycznie każdą, i nie ma skrupułów, by je podrywał. W odcinku All Off for the Love Meloetta aż spotyka Cynthię, czempionkę Ligi Sinnoh, na stoisku z lodami, gdy liże swojego loda. A Brock z pierwszą myślą, jaką mu przyszła do głowy, że chciałby być na miejscu tych lodów. Oj Brock, tym razem się zapędziłeś w Pokemonach, które są dla dzieci.
Czasem nazwy Pokemonów to nazwy zwierząt z naszego życia, na przykład Ekans, czyli od tyłu Snake. On ewoluuje w Arboka, czyli od tyłu Cobra. Całkiem ciekawy zabieg. Te dwa Pokemony wzięły się oczywiście od węży. A co powiecie na Muka? Fioletowa kupa, od tyłu K-U-M, czyli możemy to przeczytać jako Kam. Już czajcie? To już zdecydowanie za mocne. Ciekawe, jaki potwór to zrobił. Nawet nie chcę tego wiedzieć. Tu mamy taki nie do końca zrozumiały żart, gdyż jest on tłumaczony z japońskiego na angielski, a potem na polski przeze mnie. Lana mówi, że smak rzadkiej kości wydaje się wypełniać jej usta. Jest to dość dziwne, bo może akurat miała na myśli tą część ciała bez kości. No kto wie, ale dość dziwne rzeczy lubi Lana. No chyba że ktoś z was też smakuje się w kościach. Miltank musi być dojony jak zwykła krowa, gdyż jej mleko jest lecznicze. Ale w pewnym odcinku możemy zobaczyć, jak profesor Oak pokazuje, jak powinno się doić Miltanka i robił to w dość dziwny sposób. Nam jako dzieci na pewno ten fragment nie utknął w głowie, no bo po co? Ale teraz możemy sobie to przypomnieć i za fajnie to nie wygląda. Panie profesorze, proszę się uspokoić. W Pokémon Ruby i Alpha Sapphire trzy dziewczyny stoją wokół rakiety w Mossdeep Space Center, a nagle jedna z nich znikąd mówi, że ta rakieta jest gruba. Może to kwestia przykładu z japońskiego, ale na pewno jest to dziwne, na pewno nie stracimy tego z naszej pamięci. W Pokémon Sun i Moon możemy zobaczyć dość odpowiedni tekst profesora Kukui. Został on pokazany jako przerywnik przed jego domem, gdy trenuje swojego Pokemona, ale dialog może dawać co innego do zrozumienia. Widzicie sami, to raczej nie było na miejscu. Dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli chcecie drugą część takich podtekstów w Pokemonach, dajcie znać oczywiście w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz ocenić film. Ja się z wami żegnam, to cześć i na razie.